Dardan, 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 Bonanza. Nie wiem, ty znasz tę piosenkę? Bonanza?
Z, wiesz co, z tak wczesnego dzieciństwa, że ledwo, ledwo.
A, lata siedemdziesiąte według mnie e, to było fantastyczne. I właśnie tym takim speedem rozpoczynamy nasze Salespresso, czyli to oznacza, że jest dziewiąta zero dziewięć. Ja nazywam się Dariusz Milczarek od milczenia, choć oczywiście, jak wiadomo, milczeć tu nie zamierzam. Natomiast moim gościem jest,
Arek Kaczmarek, od czego Kaczmarek, nie wiem.
yy, no od kaczora można powiedzieć, kaczki.
<laughs> Nie idźmy w tym kierunku.
<laughs> Nie idźmy, nie idźmy, nie idźmy. Ale za to idźmy innym kierunku. Bośmy sobie trochę porozmawiali o twojej nieudolnej <laughs> sprzedaży, nieudanej oczywiście. No ale no i mówiliśmy tak, że, że to czasami tak jest, że ktoś tam nas trochę storpeduje, ale zastanawiam się, wracając do tej historii, gdybyś to wszystko wiedział wcześniej, to co byś zrobił? Jak byś rozegrał tą sprawę?
To, co, o czym mówiłem w pierwszym odcinku, że czasem jest tak, że wychodzimy z założenia, że jeżeli szef, zarząd, ktoś na samej górze jest na tak, to że wszyscy inni na pewno z otwartymi rękami czekają i będą słuchać z otwartą buzią i też będą chcieli to kupić i w to wejść.
Tak.
I że nie zawsze tak jest. W związku z tym dzisiaj, gdybym z tą wiedzą poszedł do tego jeszcze raz i usłyszał od prezesa, tak jak wtedy usłyszałem od pana Krzysztofa, panie Jarko, wszystko fajnie, super, na drugim spotkaniu będzie księgowa i kadrowa.
No.
To bym powiedział tak, okej, panie Krzysztofie, super, bardzo się cieszę, jeszcze lepiej.
Mhm.
Mam taką prośbę, mam takie pytanie. Czy jest taka możliwość, żebym ja sobie do pani księgowej, do pani kadrowej wziął od pana telefon i sobie do nich zadzwonił i wcześniej porozmawiał? Żeby też jakoś spojrzeć na to wszystko z ich perspektywy.
Mhm.
Dowiedzieć się o tym, jak one to widzą, jak na to patrzą, co być może dla nich jest ważne. Zanim usiądę i w ogóle przygotuję to wszystko, to żebym na to spojrzał z ich perspektywy. Tak? I nie tylko pogadał o tym, co dla was we dwóch to w zarządzie jest ważne, ale jak one to widzą i żeby rzeczywiście, jak się spotkamy wszyscy razem, to i żeby nikt nie był zaskoczony i żeby to spełniło oczekiwania wszystkich czterech stron. I wtedy tak naprawdę miałbym możliwość naszą panią Zosią, jak ją sobie nazwaliśmy ostatnio, tak? W tym przypadku spokojnie się dzwonić, może i się nawet spotkać w cztery oczy i szczerze pogadać.
No tak, ale myślę, że sobie, bo ja tak jak, jak zapatrzę przez pryzmat yy, w ogóle sprzedaży, jaką mamy, no to przecież gdybym ja za każdym razem rozmawiając z prezesem czy z zarządem yy, chciał się spotykać z podwładnymi, jeżeli bym tylko usłyszał, że są, trochę się boję tego, że to mogłoby oznaczać, że ja w ogóle yy, dużo czasu spędzam na tych spotkaniach, które w sumie yy, nie wiem, czy są potrzebne.
Mhm.
Może są, prawda?
Mhm.
Bo to ten, ten przykład pokazuje, że może są. Ale z drugiej strony zobacz, Mi na przykład przyszło do głowy coś takiego, nie wiem, czy to zrobiłeś, że ja bym chyba też tego prezesa wypytał o to, znaczy w ogóle z czego oni korzystają, jaką ma wiedzę, wiesz, nie wiem, na ile żeście o tym rozmawiali, czyli otwarte.
To były otwarte karty. Ja to dostałem, widziałem, gdzie to mają, jaki jest zakres, wszystko na maile dostałem.
A, czyli... No dobrze, a, a, rozumiem, ale chodzi o to na przykład, czy, czy być może takie pytanie o tym, a, a jak jesteście w ogóle nastawieni na zmianę, prawda?
Przygotować kontrofertę ja mogłem.
Na ile w ogóle to jesteście rzeczywiście gotowi, a na ile byście woleli to utrzymać, prawda? Na ile pani Zosia jest gotowa, czy to ona się tym zajmuje, prawda? No wiesz, może zanim bym się umówił, to bym jeszcze tylko sprawdził, czy na pewno warto. Mówię może, bo to jest być może, a może, przyszedł mi do głowy druga myśl, a może gdybyś ty po prostu na tym drugim spotkaniu nie szedł tak ofensywnie i z taką pewnością siebie, tylko raczej powiedział: szanowni, dziękuję za spotkanie, ja się tutaj spotkałem z, pan, z państwem nie dlatego, że tam już coś próbuję, tylko po prostu chciałem się zorientować, wiem, że pewnie coś macie.
Mhm.
Czyli trochę jakbym, bym, wiesz, na tym spotkaniu raczej, no właśnie jakby tak trochę nie szedł na pewniaka, co bardziej po prostu pokazał, że, że spotkaliśmy, bo, bo się poznaliśmy, bo rozmawialiśmy, ale wiadomo, że pani Zosia się tym zajmuje, pani Zosiu, więc fajnie, że pani jest.
Nie szedł na pewniaka, nie? Mhm.
Trochę chciałem przy okazji pokazać, co my mamy. Nie wiem, pewnie może macie jakieś swoje preferencje, może coś tam, tak? Może, może to by załatwiło sprawę, czy nie, jak myślisz?
To z jednej strony to było tak, że ja, słusznie, niesłusznie, ale to pierwsze spotkanie, moja rozmowa z tymi prezesami dwoma wskazywała, że są i otwarci na zmianę, i że się dobrze jakoś tam wstrzeliłem, trochę swoją osobą, tym, o czym powiedziałem, ich przekonałem. No problem trochę polega na tym, że my właśnie, o czym ostatnio rozmawialiśmy, mamy ten syndrom szczęśliwych uszu i trochę idziemy z góry po swoje, że jak zarząd jest na tak i mówi, ok, spotkajmy się, pogadajmy o szczegółach, to to nikt nie może tego wywalić w kosmos, nie?
Tak.
A z drugiej strony okazuje się, że jednak ktoś może, bo są te niepisane strefy wpływów i to są różne osoby w organizacji. Na pewno większa ostrożność, nie takie na pewniaka na tym spotkaniu pójście, tylko powiedzenie do tej pani Zosi i tej drugiej jeszcze kadrowej, tak? Gdybym coś tu powiedział, coś, są jakieś pytania, wątpliwości, proszę od razu mówić. Jeżeli coś z pani perspektywy nie będzie jasne, pewne, to proszę od razu mówić. Taka większa powściągliwość, pokazanie, że one skoro tutaj są, no to też są ważne.
Tak.
To pewnie trochę inną relację by zbudowało, a nie takie przechodzę niejako po swoje, tak?
Wiesz co, wiesz co, ja ci powiem, ja ci powiem, że, że tu cały czas się kłania w tym przypadku coś, o czym my rozmawiamy yy, przy okazji różnych innych tych szwakapów, ale, ale chyba w ogóle rozmawiamy w Sandlerze, bo cały czas jesteśmy wokół tego procesu decyzyjnego, prawda?
Rozdaję, pokazuję i pozamiatane. Mhm.
Czyli o tym, co my mówimy, proces decyzyjny, czyli zrozum, zanim cokolwiek zrobisz, to jakby trochę zrozum dobrze, po pierwsze dobrze zrozum proces decyzyjny, tak? Czyli zanim się zaangażujesz, to sprawdź, prawda, i kto, i jak, i co bierze pod uwagę, w jaki sposób działa i tak dalej.
Mhm.
I to jest pierwsza rzecz, bardzo ważna, ale wydaje mi się, że jest jeszcze druga taka, też chyba żeśmy przy okazji jakiejś rozmowy z, z kimś to, to poruszyli. Wydaje mi się, że my trochę demonizujemy wartość naszych relacji z zarządami.
Bo jak zapytasz handlowców w ogóle, prawda, to każdy z nich powie, ja mam decydenta i trzeba znaleźć decydenta.
Mhm. Mhm.
A ja ci powiem z mojego doświadczenia, takiego chyba już można powiedzieć kilkudziesięcioletniego, że wbrew pozorom znajomość z decydentami nic mi nie daje. Znaczy daje jakąś generalną otwartość, ale wiesz, moje doświadczenia są następujące.
Mhm. Mhm.
Po pierwsze, decydenci z przeproszeniem mają w dupie często sprawy takie operacyjne związane z, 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 z przetargiem, czy tam z jakimś zakupem i często nie do końca wchodzą w szczegół kryteriów, specjali- specyfikacji.
Tak.
Wiesz, nie, nie zawsze tak. oni, prawda, oni, to jest, to jest raz.
Mhm.
W związku z tym trochę im się nie chce tak. i, i, i bardzo często wolą, to nie jest ich obszar, wolą słuchać dobrych opiniotwórców, prawda?
Nie ich obszar w ogóle tak naprawdę. Mhm. Mhm.
Czyli tam często działy zakupów, specjaliści do spraw, to, to jest raz. Ale dwa, ja wielokrotnie miałem taką sytuację, słuchaj Arek, że miałem po swojej stronie z różnych powodów przez lata rozwijanych i jakoś tak podgrzewanych relacji, nie wiem, z właścicielem czy z prezesami. Bardziej z prezesami niż z właścicielem, bo właściciel jeszcze ma to do siebie, że czasami podejmuje autorytarnie decyzje i ma to wszystkich gdzieś, prawda? Szczególnie w takich polskich warunkach.
To jest jego, jego własność.
Zawsze mi się zresztą podoba, nie wiem, czy znasz taki, taki rysuneczek a propos różnych rozwojowych, ym, takich inspirujących rysuneczków a propos uczenia się bycia menedżerem. Pamiętam taki fajny rysunek, jak jeden z takich właśnie prezesów mówi do takiego swojego coacha. Wiesz co? Z tych wszystkich cech, o których mi mówiłeś, tego, tych cech dobrego lidera, w sumie mam tylko jedną, ale chyba najważniejszą. Jestem właścicielem. <laughs> Nie, to, to tak jest. Ale wiesz, mówię teraz, wracając do, do rzeczy, patrząc przez pryzmat zarządu. Nawet jak miałem dobrą taką pozycję, mówię, przez współpracę czy przez relację, to zauważyłem rzecz chyba też oczywistą.
Mhm.
Oni nie chcą na siebie często brać odpowiedzialność, brać odpowiedzialności za jakiegoś kolesia, który się tutaj pierdzielił do wpuści, a teraz to jest mój kolega, bo wiesz, to, to, to jest mój, mo, moja jakaś...
Mhm. Wpuścili go do firmy, nie? Tak. Tak.
Nie, bo to jest, wiesz, to już to jest za, za grubymi nićmi.
Mhm.
Czyli bym powiedział, że raczej ci prezesi, ci właściciele dla nas mo- mogą być dobrym takim otwieraczem do tego, żeby ludzi poznać, że wejść, ale my, wydaje mi się, jako handlowcy często demonizujemy wartość tych, tych prezesów.
Żeby wejść do firmy w ogóle. Tak.
Uważamy, jeszcze po staremu, że on to załatwi. No więc on tego nie załatwi.
Mhm.
Coraz częściej jest tak, i na to wskazują różne badania, większe, mniejsze, przez różne organizacje robione, że trochę właśnie skończy się ten czas, kiedy naszą rolą jest pójść na samą górę do szefa. Coraz częściej jest tak, że jakby łatwiej jest przez jakieś polecenia, kontakt, dojścia do tego szefa dojść, ale od niego w dół idziemy, a ci szefowie właśnie coraz częściej mają od tego ludzi, zwłaszcza w większych organizacjach, żeby oni to zaopiniowali, żeby się z nimi spotkać, z jednym, z drugim, trzecim. I te różne badania pokazują, że im więcej sobie ludzi, tych ambasadorów tam zbierzemy, tym bardziej oni pójdą do góry do szefa i będą go przekonywali, warto z nimi.
No tak, ale wiesz co, no właśnie, ale wiesz co, powiem ci, że na przykład tak jak patrzę na, przez, przez, przez pryzmat tej twojej historii. Kluczowi dla nas są opiniotwórcy, prawda? Czyli można powiedzieć tak, zanim ja pójdę dalej, to ja chyba powinienem, i to jest dla mnie najważniejsze, zobaczyć, kto tu ma główne skrzypce jako ten sufler. My to, prawda? My mówimy, że to taki sufler trochę, czyli, czyli nie tyle decydent, co raczej główny opiniotwórca.
Mhm, mhm.
Bo często ci opiniotwórcy przychodzą, przychodzą, przychodzą do szefa i mówią, słuchaj, no zrobiłem taką wstępną selekcję, wybrałem wstępnie dwie firmy, ale ta wydaje mi się lepsza, ty decyduj.
Zaciągają hamulec ręczny.
No i teraz ten <laughs> prezes czy tam decydent mówi, no to tak, dobra, to róbmy, tak, no bo ty tak mówiłeś, to tak robimy.
Tak mówisz, tak robimy.
Więc on oczywiście dalej jest decydentem, tylko że się nie, za, nie zawraca sobie dupy z przeproszeniem tym, no nie?
Mhm.
Więc i to jest chyba dla nas kluczowa persona, yy, a nie decydent. Przynajmniej w takim procesach B dwa B najczęściej, prawda? Bo można przyjąć, że, że w wielu takich sytuacjach B dwa C, no to mniej właściciel.
I mniej właścicielskich, nie? Bo tam, gdzie właściciel, to rzeczywiście, ale tam, gdzie bardziej jest zarząd i tak dalej.
No, właściciele też często oczywiście mają swoich ludzi od tego, ale na pewno zarządy, czyli tacy powiedzmy profesjonalni, najemni pracownicy, którzy jednak pełnią funkcję decydentów, często mają ten swój zespół kompetentnych ludzi, których sobie wokół siebie zbudowali po to, żeby...
Mhm. Tak.
Oczywiście oni mają układy, tak? No bo ci teraz opiniotwórcy korzystają, i to jest dopiero sztuka, jak wywrzeć na nich wpływ, wiesz, jak, jak sobie zbudować taką, wiesz, taką sieć trochę, po pierwsze rozumienia tego, co się dzieje między tymi opiniotwórcami, kto ma większą władzę wśród opiniotwórców, jaką, czy ja mogę zbalansować władzę opiniotwórcy, na przykład, który jest ambasadorem mojej konkurencji, bo przecież to jest bardzo często, tak jak w twoim przypadku trochę, czy ja mogę jakoś zbalansować go kimś innym?
Mhm. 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 Tak.
To już jest taka, wiesz, rozgrywka strategiczna mocno, nie?
Mhm. No dlatego kwestia wejścia i porozmawiania, na-, zwłaszcza jak mamy dobre wejście, to zapytanie, już mówić na początek tego szefa, z kim warto pogadać, bo jego zdanie jest ważne, bo coś do powiedzenia będzie miał, bo długo pracuje, bo będzie wdrażał.
Tak.
Właśnie namierzenie tych wszystkich innych, mniej oficjalnych, ale jednak decydentów, z którymi się na końcu ten szef będzie liczył, bo z drugiej strony to jest tak, że ta trochę rozproszona odpowiedzialność też jest jakimś bezpieczeństwem dla tego na samej górze.
Tak. Tak. I wiesz co, jest jeszcze jedna rzecz, bo już dzisiaj kończymy zaraz, ale tak muszę to powiedzieć, bo wydaje mi się, że to jest gdzieś tam w tym wszystkim, wiesz, może być istotne.
Że my musimy uważać na te tak zwane bypassy, bo nawet jak ja idę na spotkanie z prezesem i to jest mój znajomy, albo po prostu udało mi się do niego wbić, to nie wiadomo, jaki sygnał to zjawisko ma, czy jak ludzie odbierają to zjawisko niżej, prawda? Czy ja tam przyszedłem zbypassować, najczęściej mogą tak myśleć. Więc nawet jeśli tak jest, to pewnie trzeba bardzo zadbać o to, żeby sprzedać później w dół komunikację, że to było takie spotkanie trochę właśnie inspirujące, strategiczne, że z tego spotkania naszą największą wiedzą jest to, którą wynieśliśmy, że właśnie powinniśmy się pospotykać najpierw z różnymi osobami, między innymi z panią, z pani Zosiu, no bo wiemy, że pani, pani Zosiu tutaj właśnie tymi sprawami za-, zawiaduje i super, że możemy sobie o tym pogadać, nie?
Mhm. I powiem Ci, że takie spotkanie mi przyszło do głowy, które właśnie odbi- odbyłem jakiś czas temu, gdzie mnie z góry na dół przekierowane i o tym nie dzisiaj.
Poczekaj, ale po... nie dzisiaj, właśnie. Jutro.
Tak.
Do usłyszenia.